Zapraszamy. Kolejna załoga.
A teraz widzimy FSO Poloneza 2000 Rally Walter Wolf. Ten samochód to jest jego chrzest. Chrzest tego samochodu, dopiero zbudowany. Ale co jest ciekawego, w tym samochodzie za kierownicą jest pan Andrzej Jaroszewicz, czyli człowiek, historia polskich rajdów. Człowiek, który współorganizował ten pojazd, który wpłynął na to, jak on wygląda, ten samochód. Był wtedy dyrektorem OBR-u przy FSO. I ten samochód po latach został odbudowany. Powiemy jeszcze w międzyczasie coś więcej o tym samochodzie. W tej chwili zaprosilibyśmy pana Andrzeja do komisji jury.
Już Państwo wiedzą, że pierwszą osobą przedstawioną, która zasiada w naszym jury, jest pan Andrzej Jaroszewicz. Proszę Państwa, brawa, witamy serdecznie. Panie Andrzeju, ja rozumiem, że będzie pan bardzo surowym jurorem.
Pierwszy raz jestem jurorem, także nie będę surowy.
Nie, myślałam, że właśnie dlatego będzie pan taki surowy.
Nie no, skąd?
Czy liczy pan rzeczywiście na perełki, takie, które tu przyjadą i się zaprezentują? Ma pan jakieś oczekiwania?
Proszę pani, mam taką przewagę, że już wszystko widziałem.
No i?
No jest okej.
Bardzo dobrze, prosimy, zapraszamy.
A ja w międzyczasie jeszcze pozwolę sobie przedstawić pilota pana Andrzeja, Alicja Grzybowska, żona pana Andrzeja. I nie pierwszy raz pilotujesz ten samochód, nie ten, tylko Andrzeja nie pierwszy raz pilotujesz. Powiedz mi, który to już raz?
Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc. To jest chyba ze 20 impreza, którą jedziemy razem. No a z tego były 5 takich większych rajdów.
I kolejna załoga. Najpierw powiem szybciutko. Polonez 2000, potem powiem więcej, ale zacznę od pilota.
Brawa, proszę Państwa, brawa.
Tomasz Ciecierzyński. Kolejna historia polskich rajdów. Dwukrotny mistrz Polski i zaczynał, nie wiem czy zaczynał, zaraz się tego dowiemy, ale na pewno jeździł z Andrzejem Jaroszewiczem jako pilot. Początek lat 70. Proszę mi powiedzieć, od pilotowania się zaczęło, czy od rajdów?
Zaczęło się od jeżdżenia, potem było pilotowanie, a potem znowu zacząłem jeździć samodzielnie. I powiem, że jestem tu po 30 latach, a może dokładnie po 32 lub 33. Z olbrzymią przyjemnością uczestniczę w tym rajdzie. Patrzę na wspaniałą organizację, wspaniałe pojazdy i ludzi, którzy się bardzo dokładnie do tej imprezy przygotowali. Widać, że to były długie przygotowania i szalenie skrupulatne. No i sprawia to wszystko olbrzymią przyjemność. Nie mówiąc już o tym, że Rzeszów po tak długiej przerwie No widać tu gigantyczne przemiany na lepsze. Z przyjemnością na to wszystko patrzę.
I cóż za załoga! Troszkę humoru, proszę się przyglądnąć. Zostawiam Bernadetę.
Brawa, proszę Państwa, jakie piękne stroje. Samochodem się zachwycamy, pozachwycajmy się teraz fantastyczną załogą. Witamy. To koniecznie o strojach trzeba opowiedzieć. Skąd taka piękna sukienka?
Sukienka znaleziona jest u babci w szafie. Jest nawiązanie lata 80. do tego, że nasz samochód pochodzi z 1980.
Czyli sukienka jest zabytkowa.
Tak, sukienka zabytkowa po babci.
Bardzo piękna, bardzo gustowna. Buciki współczesne chyba, co?
Buciki współczesne, ale nawiązują do sukienki kolorem.
Bo przecież moda wraca i teraz są bardzo modne szpice, prawda?
Dokładnie.
Tak jest. A pan, mężczyzna, proszę bardzo o stroju opowiedzieć.
Ja mam spodnie i wąs po dziadku.
Wąs bardzo gustowny, trzyma się przynajmniej na razie.
Tak, ale w samochodzie jest bardzo gorąco i niestety spływa.
Proszę Państwa, jak się Państwu podoba na rajdzie, na zlocie?
Bardzo sympatyczny rajd, bardzo nam się podoba i cieszymy się, że mogliśmy tutaj przyjechać.
Polonez, rozumiem, to jest wasz ulubiony pojazd.
Polonez, kolega Adam dostał go w prezencie ślubnym wraz z małżonką. To niestety nie ja. I podróżujemy sobie z nim, gdzie tylko możemy.
Co robić z takim prezentem ślubnym?
Abyśmy zbudować na rajdówkę i korzystać z niej.
Bardzo dziękujemy. Brawa, proszę Państwa, fantastyczny pojazd, fantastyczna załoga.